Jest Pan y, w telewizji młodzież. Od ile lat Pan pracuje w ten sposób? Ja dopiero zacząłem pracować. Ja byłem elektrykiem wysokich napięć. A to sobie dorabiam do renty, bo cienka renta. Wysokie napięcia to pewnie bardzo ostrożnie trzeba postarować. No jak saper, raz się myli, nie? A jak się pomylisz, to popiół zostaje po Tobie i nic więcej. Tu, przepraszamy, musi no, Pan zejść. To, to, ja to... powinni zblokować, nie powinni. Być. Kurwa wielka. Straż, kurwa, za, za darmo pieniądze biorą, moje pieniądze z renty, kurwy jebane. I tak powiem, że, że połowę służb tych ochroniarskich bym zwolnił w piziet, połowę policji i tu straż miejską wyjebał, oni sobie tylko kurwa... Co? Dobra, teraz kurwa pierdoli mi jak wywiad udzielam. No i co dalej powiem kurwa. Jestem bardzo wylewny, bo mnie boli, nie, 500 złoty renty za 35 lat pracy, oszukali mnie banda złodziei polskich, decydentów kurwa, takich jak tu chodzi, nie, no. A to, a ile pan zarabia w takiej pracy? No w takiej pracy co mi daje, 3 złote na godzinę, to jest śmiech też na sali, a to kurwa dykty ciężkie, kurwa obijają.